Zaczynamy dzisiaj pracę przy takim pięknym samochodzie jak Skoda R S i tutaj mamy wersję z dwudziestego chyba pierwszego roku. Zobaczcie, że już zupełnie inaczej wygląda tutaj wybierak biegów, inaczej wygląda licznik, inaczej wygląda tutaj już, e, cały ten multiplexer, nazwijmy sobie to do obsługi tego samochodu, ale dzisiaj w takiej Skodzie, słuchajcie, będziemy robili sobie przegląd taki powiedzmy pozakupowy. Mamy tutaj osiemdziesiąt bodajże osiem tysięcy przejechanych kilometrów. No i tutaj klient się zdecydował na to, żebyśmy przeserwisowali sobie skrzynię. Mamy tutaj trzy osiem jeden i skrzynię, a R S-ik na takim fajnym wyposażeniu, więc, e, pokażę Wam, co tutaj, na, na co zwrócić uwagę. Przejrzymy też oczywiście tak pobieżnie, e, pewne elementy typu skrzynia biegów, typu, typu oczywiście silnik, jak to wszystko wygląda, czy coś będzie niepokojącego już przy takim przebiegu. Nie wiem, czy słyszycie ten dźwięk, ale wydaje mi się, że, że słyszycie. Słuchajcie, tutaj są oczywiście, e, porobione już wszystkie elementy akustyczne, które mogą powodować to, że ten silnik będzie pracował jak taka prawdziwa ósemka amerykańska. Natomiast tutaj mamy dwulitrowy silnik benzynowy. Dobra, to co? Ja rozgrzewam sobie skrzynię, bo mieliśmy tutaj niestety zbyt małą temperaturę w tym, e, silniku. Silniku i skrzyni, bo sprawdziłem sobie, więc tutaj do wymiany oleju troszeczkę było to za zimne, a że dzisiaj był trochę mróz w nocy, więc pewnie dlatego. To ja wracam na warsztat, podnoszę auto do góry, no i powoli będziemy brali się za, e, zrobienie całości. Także nasz R S-ik już na miejscu, jest fajnie rozgrzany, możemy brać się za robotę. Tak to wygląda dwulitrowa jednostka, dwudziesty chyba drugi albo pierwszy rok, tak jak mówiłem, już nie, nie, nie chcę teraz kłamać, nie sprawdzałem. Słuchajcie co, lecimy z wymianą filtrów, przede wszystkim filtry silnika, no i oczywiście skrzynia biegów D Q trzy osiem jeden. E, przeprowadzimy sobie razem tutaj cały ten serwisik. Zobaczycie, jak taki R S-ik wygląda od spodu, gdzie są te wszystkie takie ciekawe elementy, jak na przykład głośniki do wydechów i tak dalej. To sobie wszystko pokażemy w tym materiale. Co fajniejsze jest to, że naprawdę żwawa jednostka. Myślę sobie, że jak kiedyś będzie mnie stać, to taka fura byłaby całkiem fajna. Jak na Skodę dobrze się prowadzi. E, mamy takie dylematy często, że no jednak Skoda w porównaniu do Audi, no to jednak jest taka przepaść, jeżeli chodzi o prowadzenie się pojazdu. Takie oczywiście moje jest tylko taka, e, taka opinia, no ale czy to tak jest, czy nie jest, no to tak, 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 e, ciężko stuprocentowo powiedzieć. Najlepiej to, e, powiedzą o tym właściciele, którzy posiadali i Audi, i Skodę. Natomiast ja głównie jeździłem Audi, więc tutaj nie mam takiego porównania. Wydawało mi się zawsze, że takie Skody typu zwykłe Octavie i tak dalej, no to zawsze były takie bardziej pływaki. Jeżeli chodzi o tego R S-a, przejechałem się nim, całkiem sympatycznie się tym jedzie, w środku bardzo wygodnie, fotele rewelacja. Cały kokpit i kierownica podgrzewana i ten, no to u mnie uważam, że bomba, fajne podświetlenie. Jeżeli chodzi o same wizualne elementy, to uważam, że same superlatywy, nic złego nie mogę powiedzieć. Żeby nie przedłużać odnośnie opisu tego samochodu, zapraszam Was do materiału, zabieramy się za wymianę oleju i filtrów. Dobra, lecimy sobie do Skody. Tutaj postaram się tak jakoś ustawić tą kamerkę, żebyście sobie spokojnie mogli poobserwować, jak to wygląda. Może z tej strony będzie wygodniej.
Spróbujemy tutaj. I tak, przede wszystkim zaczynamy od filtra olejowego. Odkręcam sobie go, żeby później sobie wszystko tutaj ładnie pościekało. Dobrze sobie tutaj podłożyć jakąś szmatkę, żeby tutaj nie pociekło. Jeżeli chodzi o wycieki, bo to mnie interesowało, bo ostatnio mieliśmy też dosyć świeży model dwulitrowy i już pojawiały się gdzieś tutaj wycieki, ale tu w przypadku tej Skody nie widzę żadnych jakichś takich wycieków na... Bo od strony rozrządu mówię, tak? No bo o tym nie, nie wspomniałem. Jeżeli chodzi o kolektor, to tutaj pamiętamy, że też lubią się nagarować. To jest taki standard. Przy stu tysiącach dobrze wymienić odmę. Nie zastanawiać się, czy ona jest dobra, czy nie dobra. Po prostu te odmy szaleją, także warto ją mieć po prostu wymienioną na tak w stu procentach mieć sprawną. No i co? Filtr powietrza, filtra paliwa nie ma, filtr kabinowy w środku, później będziemy sobie to ozonowali. A tak poza tym, no to wszystko tutaj wygląda, za wyjątkiem, że jest okurzone, no ale ma prawo być okurzone. Przecież to nie stoi w garażu pod kocem. To, to powinno być wszystko w porządku, tak mówiąc uczciwie. Ładny tutaj inny już zbiorniczek niż tak klasycznie w Skodzie. Stanowisko mam przygotowane, więc biorę się za odkręcanie filtra olejowego. Tutaj mamy nasadkę trzydzieści dwa i lecimy sobie, tak jak tutaj mówiłem wcześniej, warto jakąś szmatkę sobie tutaj podłożyć, bo ten olej lekko tu z tego o-ringu będzie podciekał nam, więc fajnie tutaj sobie to poupychać trochę. Odkręcamy oczywiście korek wlewu i bagnecik podciągamy do góry, żeby ten olej fajnie ścieknął. Naturalnie temperatura oleju powinna być jak najwyższa do spuszczania tego oleju. Także zobaczcie, lecimy w ten sposób. Tu, tu, tu kręcimy. I następnie biorę się za wyciągnięcie filtra, filtra powietrza. No i tym autem będziemy mogli sobie spokojnie powędrować do góry. Jeżeli chodzi o filtr oleju, wygląda on tak. Olej klasycznie czarny. Jeżeli chodzi o opiłki, to się raczej nie spodziewam, bo w tych dwulitrowych benzynach to jakoś ja jeszcze chyba nie trafiłem, żeby się one zaopiłkowały. No chyba że się przytarły, ale to już inne sytuacje i nie takie przebiegi. Także tutaj wszystko ładnie czyste. Można śmiało to zostawić. Zostawiam filtr otwarty razem z tą szmatką tutaj. Jeszcze tylko szybko postaram się sobie odkręcić ten filtr powietrza, żeby sobie tutaj już on, nie, to nie ten. Nie ten kluczyk, nie ten, nie ten, nie ten, będzie ten. Dobra. I odkręcamy sobie kilka tych torksów, które tutaj są. Dobra, pstryk. Akumulator też jeszcze mamy oryginał. Słuchajcie, nie wiem jaką macie opinię, ale mam wrażenie, że jeszcze te w miarę te oryginalne akumulatory to naprawdę jeżdżą. Natomiast jak tylko się wymieni akumulator na jakiś, powiedzmy też, bo to jest Warta, a wymienimy akumulator na jakiś inny, powiedzmy, nie wiem, Boscha czy jakiegoś Exide'a, ale Exide to jeszcze tak w miarę, w miarę trzyma tą jakość, ale byśmy wymienili na taką samą Wartę, to już jak taka Warta będzie jeździła, nie wiem, strzelam osiem dziesięć lat, to taka Warta już wymieniona będzie jeździła cztery do, może no cztery lata to chyba już przesadziłem nawet, bym powiedział. Raczej Raczej to już nie chce jeździć tak długo, jakby się chciało to, jakby się, jakbyśmy sobie mogli tego bardziej życzyć, może tak powinienem to powiedzieć. Ok, jeżeli chodzi o kwestię filtra, to zobaczcie, że tutaj mamy jeszcze zastosowany, tak jest, oryginalny filtr z numerem takim pięć Q zero. Także jest ok, ale no czarnawy to on jest, no już chwilę, chwilę temu na pewno był wymieniony, był wymieniony. I jeszcze tutaj w środku to chyba trzeba zasuwać po, po odkurzacz, bo mamy tutaj trochę liści, także szybko idę po odkurzacz, odkurzymy sobie ten, odkurzymy w środku i dopiero założymy nowy filterek. Dobra, mamy tutaj przygotowany nasz odkurzacz naszego żółtego R dwa D dwa i lecimy. Dobra. No i teraz możemy sobie śmiało założyć kolejny, kolejny tutaj filterek. Filterek mamy tutaj, tym razem już będziemy zakładali nie oryginał, a Boscha. I jak on tu fajnie pasuje, o, dobra. Gitara, zakładamy i możemy to wszystko poskręcać. Jeżeli wymieniacie sami, to proponuję to dokręcać tylko i wyłącznie ręką w tym plastiku. Żadnych grzechotek nie używać, także śrubokręt i śrubokręt zwykły i kręcimy po prostu do wyczuwalnego pierwszego oporu. Więcej nie ruszamy, nie zostawiamy, bo nie ma sensu, szkoda, szkoda tutaj pozrywać sobie te gwinty. Często jest tak, że właśnie trafiamy takie auta, nie mówię może nie w takim roczniku, ale ogólnie trafiamy, że są te gwinty tutaj pozrywane. No i później ten filtr nie jest taki do końca szczelny. Także wypadałoby to właśnie robić w ten sposób. Filterek wymieniony, możemy śmiało przymknąć lekko maskę, żeby gdzieś tam, nie daj Boże, nam tutaj się nie przyhaczyła o sufit. No i lecimy z autem, słuchajcie, do góry i będziemy patrzyli, co w tym naszym ładnym R S-ie znajdziemy od spodu. Wydaje mi się, że będzie wszystko w porządku, ale no warto zerknąć, tak? osiemdziesiąt osiem tysięcy niby niedużo, ale już różne dziwne rzeczy i historie potrafią się pojawiać w takim przebiegu. W jednym z materiałów pokazywałem Skodę jeden pięć T S I, w której umarła przepustnica przy stu dziesięciu tysiącach przebiegów, fakt faktem jeden pięć, nie dwa zero. dwa zero jeszcze mi się chyba nie zdarzyło, a tych jednostek jest bardzo dużo, żebym wymieniał przepustnicę. Być może nie mam szczęścia, ale nie trafiłem jeszcze takiego czegoś. Widok od dołu i pierwsze co robimy, to tutaj już są nietypowe takie, znaczy nietypowe, coś nowego. Czyli tu mamy takie, na, nazwijmy sobie kołki. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, ten kołek plastikowy.
Całe życie było dobrze, bo było normalnie stalowe, w Skodach stosowane, no tutaj już musi być plastikowy, żeby przy tam, nie wiem, dziesiątym odkręceniu już nie był taki ciekawy, jak był poprzednio, tak? Żeby to już się nie trzymało. Zobaczcie, taki kołek plastikowy z jednej i z drugiej strony, tutaj i tutaj występuje, no a reszta, reszta płyty to już jest klasycznie, tak jak patrzę. Tak, klasycznie to już wszystko resztę jest, za wyjątkiem tych dwóch kołków. Tutaj mamy, nie wiem, czy to widzicie dobrze, tutaj mamy jeszcze G P F-a. Wszystko naszpikowane wszystkim, co się tylko już da, jeżeli chodzi o benzynę. Kiedyś fajnie było benzyną z tyłu czuć, jak się już trochę była podlana mieszanka, a teraz co, już nic nie czuć. Niestety te dawne walory niestety już pominęły. Dobra, tu mam odkręcone, ściągam płytę i zaraz Wam pokażę, gdzie jest nasz filtr odnośnie skrzyni biegów. A nie, tutaj już mogę Wam pokazać, będzie nawet łatwiej. Zobaczcie, nasz filtr znajduje się o tam. Zaraz niech ja tu postaram się Wam to jakoś złapać, przybliżyć. O, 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 tam jest, tam jest, tam jest. Ale niestety jest na tyle, na tyle to jest, słuchajcie, o, telefon mi wypadł. Na tyle tam jest ciasno. O, tu widać te, o, tu jest, tu jest, tu jest nasz filterek. No i on tutaj stąd musi wyjechać. Niestety jedyna, jedyny minus, jaki z tego wszystkiego jest, to taki, że wszystko się po odkręceniu tego filtra leje po całej skrzyni. No i na to nie ma za bardzo rady, bo no nie ma tutaj jak podłożyć czegoś, żeby się akurat po tym filtrze ani po skrzyni nie lało, więc przy każdej takiej wymianie oleju trzeba no tylko i wyłącznie podkładać trochę szmatek i wszystko później myć. Nie ma, nie ma innego, innej rady, no a Skoda i producenci wymyślili sobie, że ten filtr się nie wymienia, że się jeździ ewentualnie tylko i wyłącznie na wymianę olejów w skrzyni biegów, tak jak tu mówię, D Q trzysta osiemdziesiąt jeden, no i może dlatego ten filtr jest w takim, a nie innym miejscu. To, że miski plastikowe były wadliwe i wiecznie ciekły, no to zobaczcie, dwudziesty drugi rok, w końcu z powrotem mamy miskę zwykłą stalową, no i nie cieknie. No i nie cieknie, mamy zwykły korek, no i elegancko całą miseczkę mamy suchutką. Także osiemdziesiąt osiem tysięcy przebiegu, ale od dołu, tak jak mówiłem na początku, zobaczymy sobie, czy to nie cieknie, ale nie cieknie, więc jest fajnie. Skrzynia też jest cała suchutka, fajny egzemplarz, tu o, widzę, że tylko jakaś rura jest wypięta jedna, ale nie tyle co rura, co opaska do rury, ale tu może gdzieś się wypięło we własnym zakresie, nawet webastko ma. Też fajny egzemplarz, tu mamy G P F-y, bajery tego. Słuchajcie, tutaj co my mamy? Czujnik poziomowania ksenonów, aktywne amortyzatorki, wydechy, ale wydechy mamy nieoszukane. Zobaczcie, że z jednej i z drugiej strony jest wydech i tutaj mamy faktycznie rury, a nie, że tak, że tylko rury są powiedzmy atrapy z dwóch stron, a z jednej strony tylko i wyłącznie jest wydech. Także tutaj pod tym kątem wszystko Fajnie, fajnie, fajnie. To wygląda naprawdę taki zadbany egzemplarz, bo różnie, różnie bywa, wiecie. Można kupić i kupić, tak? Kupuje się auto niby świeże, a już może być po jakichś dziwnych przejściach, ale tutaj wygląda wszystko na eleganckie. Moi drodzy, zobaczcie, co ciekawe, w, tej, w tym R S-ie możemy znaleźć sobie taki mechanizm różnicowy, tylko że wału tutaj nie ma. Napęd jest na przednią oś, zastosowane to jest tylko po to, aby w bardzo, bardzo precyzyjny sposób zapobiegać poślizgowi kół. Jest tutaj V A Q bodajże nazywa się ten cały system, taki skrót ma, i on przenosi obciążenie do tysiąca sześciuset niutonometrów, z tego co pamiętam z jednego z biuletynów. No i to jest bardzo ciekawa sprawa, ze względu na to, że z tego co ja się orientuję, kiedyś było to wszystko organizowane tylko po to, żeby auta, które uczestniczyły w rajdach, były właśnie, ograniczyły możliwości poślizgu, a teraz zobaczcie, że jest w grubszej wersji R S-a zastosowana taka pompka, to jest sprzęgło elektrohydrauliczne, tutaj mamy tarczki w środku, no i to na takiej zasadzie ma działać, żeby auto nie wpadało nam w zakrętach w poślizg. Ciekawa sprawa, na pewno droga zabawa, ale, ale wydaje mi się, że przy intensywnych jazdach, jak ktoś lubi sobie poszaleć, to taka, taka rzecz uważam, że jest bardzo fajna. No jedyna co to, to jest taka tutaj dostawka do skrzyni, tak jakbyśmy mieli cztery na cztery, no ale w tym przypadku zobaczcie, że mamy tylko przednią oś, a tutaj z tej strony nic nam nie wychodzi, żaden wał. Także taka, taka to zabawka. Tutaj w tym miejscu też jak najbardziej wymieniamy olej. Tutaj też musimy pamiętać, że są e, praktycznie jak w Haldexie, trzeba tutaj wymienić to wszystko i olej bodajże jest chyba taki sam jak do Haldexu. E, musiałbym dokładnie to sprawdzić, ale tak mi się wydaje. Tutaj też wymieniamy uszczelnienia sobie w tym wszystkim i można to wszystko ładnie czyścić. No i o, jeżeli chodzi o korki spustowe, to one też tutaj występują, można to normalnie wymieniać. Jeżeli chodzi o spuszczanie oleju ze skrzyni, to już mamy to za sobą. Właśnie sobie ładnie cieknie wszystko. To mamy tulejkę ustalająca poziom płynu, właściwie oleju. I tutaj mamy koreczek z boku, z mechatroniki i tak myślę, że chyba tu jeszcze ta Skoda nie miała żadnej wymiany, tak mi się przynajmniej wydaje. Olej taki już brudny, brudny, jeżeli chodzi o kwestię przebiegu, który ona ma, czyli osiemdziesiąt osiem. Wydaje mi się, że nie był jeszcze ten olej wymieniany. Także tak, tutaj mamy tulejkę, która nam ustala poziom. Tutaj mamy spust z mechatroniki. Oczywiście korki dajemy za każdym razem nowe. Jeden i drugi korek, no i ale tulejka zostaje naturalnie oryginalna, nie ma, nie ma potrzeby jej wymieniać. Teraz wezmę sobie tutaj, spróbuję odkręcić nasz filteros, ten, który tam Wam pokazywałem. I wykręcając filteros ocenimy sobie, czy tutaj mamy jeszcze oryginał, czy ktoś już był przed nami. Miejmy nadzieję, że tak, a że tylko moja ocena oleju jest e, nieprawidłowa. Do naszego filtra się dostałem, zobaczcie, jest on tam, no ale jedyny minus, taki jak mówiłem już wcześniej, wszystko mamy oblane olejem i nie ma na to żadnej rady. Teraz spróbuję łapę tam włożyć i wyciągnąć ten filteros. Dobra, filteros mamy w, rę- w ręku, o, szybko tu, olej się wylał. Filteros wygląda tak, filteros oryginalny.
I dobrze. Tutaj też będzie oryginał. Olej oryginalny, wszystko wjeżdża z oryginału. Nie pamiętam, jak tutaj się tam rozszyfrowywało te daty. Ci, co tam może siedzą więcej w tych częściach, to być może tutaj nam coś podpowiedzą. Z którego roku jest ten filteros. Tutaj z tej strony jeszcze taki mamy numer. O, proszę bardzo, odwrotnie może być lepiej na to patrzeć. No i taki to filterek. Nie wygląda dramatycznie. Żadnych opiłków tutaj nie widać w nim. Także wydaje mi się, że wszystko z tą skrzynią jest jak najbardziej w porządku. No a na pewno jest w porządku, no bo jeździłem oczywiście i zmienia biegi płynnie, wszystko jest gitara. Poczekam chwilę, aż to wszystko sobie, słuchajcie, ścieknie i dopiero wezmę się za czyszczenie i zamycie całej tej skrzyni. Dopiero później wymienię sobie jeszcze koreczek, bo tutaj ten korek jeszcze raz będę odkręcał po jakimś czasie, aż tutaj ścieknie reszta oleju, odkręcę, wymienię korek na nowy. Jest też, uważam, że te wszystkie teraz korki są mimo wszystko jednorazowe, więc nie zakładam dwa razy. Tutaj możecie wymienić samą podkładkę, ale korek kosztuje chyba sześć złotych czy pięć cały nowy z podkładką, więc chyba nie ma sensu. Tak wygląda cała reszta. Tutaj od tej strony biorę się za czyszczenie. No i oczywiście tutaj zobaczcie, jak sobie zasuwa olejek. O. Dobra, tak wygląda wyczyszczona już z grubsza nasza, e, nasza obudowa filtra. Tutaj jest filterek oryginalny i zaraz sobie go wkładamy. Wezmę sobie, tylko tutaj otworzę ten worek. Tamtą część lekko podmyłem, ale to dalej wygląda beznadziejnie. Jest brzydko, a jeszcze przeszkadza mi właśnie tutaj ten mechanizm, o którym wspomniałem, więc no jest to kiepskie do wyczyszczenia, ale jak zakręcę filtr, to po prostu wezmę spraya zmywacza do hamulców i wszystko tutaj wymyję pod ciśnieniem, bo inaczej e, chyba nie będę w stanie tego jako tako wyczyścić, żeby było ładnie pachnąco. I pozakręcam dopiero wtedy korki. Czyszczenie takich elementów wygląda mniej więcej tak. Trzeba wziąć butelkę pod ciśnieniem i lać tam po prostu ile się da, żeby to wszystko zrobiło się srebrne, a nie tłuste. Jak widzicie, do zlewarki to wszystko cieknie. I tak samo z tej strony. Trzeba to wszędzie tutaj wylać, wydmuchać ile się da. No i dopiero wtedy takie auto możemy zacząć składać, bo no jest to fatalne, słuchajcie, no ładne, czyste auto, wymieniamy olej, wymieniamy filtr. No i później się to wszystko takie paskudne jest. Jest to kiepsko zorganizowane, że tutaj ten olej za każdym razem niestety nam się wylewa. Olej, jak już wspominałem, oryginalny. Tutaj mamy numer tego oleju. Mamy też pompę naszą, do której o, komisyjnie pstryk, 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 wszystko strzela. I komisyjnie wszystkie, wszystkie buteleczki trafiają nam do pompy. Proszę bardzo. No i sobie napełnię te sześć litrów. Zaraz wymieniam korek w misce, nalewam pięć litrów oleju do silnika, bo tutaj ponad pięć litrów wchodzi i śmiało będziemy mogli zacząć napełniać naszą skrzynię biegów. No oczywiście najpierw musimy uzupełnić olej, potem rozgrzać skrzynię do odpowiedniej temperatury, sprawdzić i tak dalej, ale to już pokazywałem w innych materiałach. Tutaj tylko takie szybkie wstawki, jeżeli chodzi o naszego R S-a.
O, pierwsza butelka już jest. Skoda, moi drodzy, już postawiona na koło, na koła właściwie, a jeżeli chodzi o kwestię silnika, jest wszystko w porządku. Tu mamy wszystko załatwione. Jeszcze wziąłem się za filtr kabinowy. To taki jeden mm, element, który trochę mnie zaskoczył, bo we wszystkich poprzednich, których robiłem, Skodach i Passatach, no Audicach, no to już w ogóle troszeczkę inna budowa, było tak, że słuchajcie, tu ze schowka można było sobie śmiało wypiąć na bok. No i schowek nam zjeżdżał w dół i można było tam za schowkiem sobie to wszystko wymienić. Natomiast tutaj zobaczcie, że takiej opcji nie ma, bo jest yy, uchwyt jest tak głęboko, że no, jest obawa, że można byłoby go złamać. Zobaczcie, on jest dosyć głęboko schowany. Nawet przy próbie tutaj naginania palcem to praktycznie się nie rusza. No i trzeba sobie ten schowek już tutaj z trzech śrub na dole, jed-, dwie śruby od dołu i jedna jest tutaj za tym boczkiem. Tutaj trzeba sobie go wyciągnąć całego niestety. No ale to taki jeden psikus, który jak gdyby no nie spotkałem wcześniej. Wszystkie Octavie i inne takie około dwudziestego roku normalnie to wychodzi jeszcze, a tutaj już jak gdyby jest jakiś troszeczkę inny system, może dlatego, że jest wentylowany schowek, nie wiem, czy to od tego zależy, czy nie, ale jest taka troszeczkę inna budowa. Dobra, to teraz co? Wkładam sobie ozonator do auta, a z tym jadę na próbę. Ja już w naszej Skodzie po serwisie jednym i drugim, czyli olej, olej, silnik, skrzynia i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zakończenie tego materiału, to to, było, to była tylko taka wskazówka dla wszystkich, którzy kupują sobie te samochody, co Was czeka, jaką skrzynię macie, bo często takie skrzynie tutaj są w tych dwulitrowych jednostkach. Czasami się trafiają one, moi drodzy, jako cztery na cztery. W tym przypadku mamy ośkę razem z reduktorem. Tak jak widzieliście na samym początku, pokazywałem i opisywałem zresztą, jak to, jak to powinno działać i jak to działa. Kolejna rzecz, którą warto pamiętać o tych samoch- w tych samochodach, to oczywiście świece, to bez dwóch zdań musi być igła. Odma, to mówiłem, koło stu tysięcy warto ją wymienić, oczywiście tylko i wyłącznie wchodzi na oryginał. I co więcej, i to chyba tyle, co takich podstawowych rzeczy. No i dolot, czyszczenie dolotu, no to to jest standardowo, ale to też nie mówię, że macie to robić, jak macie pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Także przy stówce warto już sobie o czymś takim, e, słuchajcie, pomyśleć, nie? Także co, ja nie będę przedłużał materiału, e, dzięki za uwagę. Aha, to tam tylko jeszcze dodam odnośnie tej skrzyni, jak to napełniać i tak dalej, pokazywałem e, na przykładzie Arteona, też e, dwulitrowa jednostka benzynowa, też trzy osiem jeden i pokazywałem praktycznie krok po kroku, więc ci, co będą zainteresowani, jak to robiłem krok po kroku, tak typowo rozgrzewanie skrzyni, sprawdzanie parametrów, sprawdzanie temperatury i tak dalej, to można sobie wrócić do naszego materiału, który pojawia się pod Arteonem, jest opis D Q trzy osiem jeden i absurdy softu, które podnosiliśmy tam punkty zmiany biegów tego, tej skrzyni biegów. Także taki niby prosty materiał, szybki, ale fajnie, żebyście wiedzieli. Olej, jeżeli chodzi o silnik, tutaj lejemy dalej zero W dwadzieścia, później można przeskakiwać na pięć W czterdzieści bodajże, też z tą specyfikacją, nie? Tutaj macie, jeżeli chodzi o kwestię, jeżeli chcecie zamienny olej do silnika, bo to akurat był lany Motula, to Motula możecie kupić sobie, najlepiej w jakichś zautoryzowanych źródłach, nie, niekoniecznie w internecie nie polecam, bo jest bardzo dużo podróbek.
zero W dwadzieścia specyfikat, czyli typowo, konkretnie pod tą specyfikację Volkswagena jest robiony konkretny olej. Także co? Dzięki bardzo za oglądanie, fajnie, że znowu się widzimy, dzięki, że poświęciliście czas przed monitorami. Uważam, że materiał dosyć ciekawy dla wszystkich właścicieli, a druga sprawa, że bardzo fajny samochód i piękny sa-, piękne auto i w środku, i z zewnątrz. Także jak widzicie, tutaj ciekawe i wnętrze, i fotele, także coś, co naprawdę cieszy oko. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, zostawcie komentarz, łapkę w górę, trzymajcie się, hejka, cześć.